A my idziemy <clears throat> za naszym Zbawicielem, by wsłuchać się, co mówi Pan do swojego ludu. Jest niedziela, podjęliśmy decyzję dwudziesty trzeci. Idziemy na górę Synaj i rano Pan Bóg daje nam kolejne orędzie. Wsłuchajmy się w te słowa, aby jeszcze bardziej przybliżyć wielkość tego wydarzenia i tego wszystkiego, co byliśmy świadkami w naszym realitet, czyli w naszej rzeczywistości, tym naszym ułomnym, słabym, do granic wytrzymania wysiłku ludzkim na górze Synaj. Jak mi ktoś powie, że w Egipcie jest ciepło, w Grzechinie jest ciepło. Ojcze najdroższy, jest rano orędzie. Kolejna moja ogromna, ja tych, tych zdań nie zapomnę. Przylatuje pani Agnieszka z komputerem. Od razu, upamiętam, ubrana w szkaple, sznurem owiązana. Nawet, to nawet wtedy kazałem zaczekać. Panu, bo przyszli, więc zaczekajcie na chwilę, bo muszę przeglądnąć. Bo to jest, to jest nieprawdopodobne. Bóg mówi, nie, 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 to świadomość mieć taką bliskość Boga, czucie Jego obecności. To są dzieci przestrzenie, o których nie myślałem nigdy w kapłaństwie, że będę chodził po ścieżkach świętego Pawła, świętego Jeremiasza, proroka czy Izajasza. To mogę tylko powiedzieć, cóż Ci się, Panie, spodobało we mnie, żeś mnie zaprosił na takie wydarzenia. Ojcze najdroższy, przychodzę w imieniu ludzkości, aby przeprosić. Aha, czekajcie, to możemy... Dajcie kontenery, skrzynki. Aha, no dobrze, dobrze, dobrze. Żeby sobie panowie zapakowali. Ojcze najdroższy, <coughs> przychodzę w imieniu ludzkości, aby przeprosić Twoje zranione serce za wszystkie zniewagi, którymi obraża świat, lekceważąc Twoje przykazania. Proszę, otwórz Twoje serce i powiedz mi, czego pragniesz. Pisz, moje najdroższe dziecko.
Na ten czas zachowałem sobie moją resztę. Co to znaczy? Jesteśmy z upodobania Bożego, z łaski, bo dobrze wiemy, jakie mieliśmy biegi naszego życia. Bardzo mile wspominam całe moje kapłaństwo, ale ono było takim, było, było w Bogu. Bo Pan powiedział, że dawałem całe serce, ale to, co teraz jest, to jest naprawdę łaska. Ja bym tego nigdy nie poznał swoim umysłem i poznaniem. To się nie da. Tego się nie da porwać z samego siebie. Można to zrobić idąc w drugą stronę, co poszła współczesna teologia. Pycha człowieka. Szukanie terminów, terminologii, rozbieranie wielbłąda na kilka części. A to nie jest to. To jest wszystko bardzo proste. To mi przypomina zdarzenie z czasów Eliasza, kiedy on się borykał: Panie, zostałem sam, wybili wszystkich. A Pan mu powiedział: nie, nie, nie. Ja w tym narodzie izraelskim zachowałem resztę. Sześć tysięcy ludzi. Na ten czas zachowałem sobie moją resztę. I dla tej reszty ocalę świat od ostatecznej zagłady. Ludzkość poszła tak daleko, że ta cywilizacja nie ma prawa dzieci istnienia. Ktoś drzwi otworzył? Głośno? Aha, tam ktoś śpi. To musimy dzieci uszanować, bo będzie, będzie wojna, rozumiecie? Chyba ja wypowie kazanie dalej do internautów. Wy musicie cierpliwie siedzieć, dobrze? A ja tu wejdę do środka, żeby ono trwało. Przenieście się to, a ja to kazanie wygłoszę, dobrze? Bo wczoraj sprawdzałem, gdzie ktoś śpi, aby spali nasi, tu wszyscy byłoby najlepiej. Wejdziemy tam. Weźcie fotel bliżej. To się oni zdenerwują. Wejdźcie tutaj z tymi. My sobie spokojnie mówimy. Pan Jaruś jest tu, o. No to podejdźcie tu bliżej, nie? Na ten czas zachowałem sobie moją resztę i dla tej reszty ocalę świat. Trzeba będzie bokiem przejść, panie Jarosławie. O tak, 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 tak. Pięknie. Od ostatecznej zagłady.
Złożysz mi na ołtarzu ofiarę przebłagalną i uzyskasz przebaczenie. Czyli, moi drodzy, na górze Synaj co się dokonało? O, otwórzcie tu okno, dobrze. Że ta ofiara mszy świętej przez Jezusa, bo to była przebłagalna, uratowała świat od zupełnej zagłady. W tym samym czasie na ziemi polskiej jest wprowadzana reforma mszału. Głównie im chodzi o zmianę słów konsekracji. Z orędzi wiemy, że jeśli są zmienione słowa konsekracji, nie ma przeistoczenia, nie ma ofiary. Z innych orędzi znowu wiemy, jeśli ustanie ofiara, ustanie ofiara mszy świętej, istnienie świata jest bezcelowe. To się tak wszystko paralelnie splata w planie Bożym. Pan Bóg to wszystko tak ustawia. W dwudziestym czwartym roku, pamiętacie, nasi biskupi wyjątkowo stali się pobożni. To nieprawdopodobne nawrócenie episkopatu. W każdej diecezji zwołują kongresy eucharystyczne. Nawet za, zachęcają do adoracji, ale rzadko gdzie dali wieczystą. Przez te parę miesięcy od otwarcia do zamknięcia tych kongresów dzieci oni wyjątkowo pobożni. Są nawet diecezje, że na trzy lata się kongre, kongresią. Ja wam wtedy powiedziałem, pamiętacie, dzieci, ta pobożność nie wynika z serca, tylko z wyrafinowania. By uspokoić maluczki, żeby nie wrzeszczeli i teraz odkrywają te karty. Krakowska diecezja wydała mszał na, na ten rok. Szybko przepraszali błąd edytorski, et cetera. Jedna wielka dzieci gra, testowanie rynku, że zanim wejdzie oficjalny mszał rzymski, trzeba sprawdzić, jak reagują dzieci Polacy. Więc myśmy tę ofiarę złożyli i uzyskaliśmy przebaczenie. Choć reszta nie jest doskonała, to jest dzieci logiczne, Jesteśmy kupę słabości, doskonałość dopiero uzyskamy w niebie. W innym miejscu Pan Bóg mówi, ja tylko jestem doskonały. Dzisiaj mieliśmy mszę świętą intronizację. Pan Bóg powiedział, to nie wy musicie być doskonali w tym dziele, ja to prowadzę, ja to biorę w moje ręce. Jesteśmy świadkami nieprawdopodobnej historii pisania tych wszystkich wydarzeń przez Pana Boga. To się nie mieści w najmniejszym scenariuszu. Ja już wam powiedziałem, że już nie da się nic wycisnąć od nas, a jeszcze Bóg robi nowe przymierza, dzieci. Jest to logiczne. Logiczne. No bo jak chce zbudować Pan Bóg królestwo swoje na ziemi, no to musi mieć tu na, na ziemi swoją partię, swoich ludzi, którzy będą wykonywali Jego wolę. Choć reszta nie jest doskonała, wierzy i dla tej wiary i czci, jaką mi oddaje, chce się zmiłować. Chce się zmiłować. Co to znaczy? Że Pan Bóg chce jeszcze więcej. Bo hasło chce jest uwarunkowane, ile zapłacisz, tak czy nie? Pamiętacie film Czterech Pancerni? Proszę bochenę chleba. Nie ma. Położył banknot na pul- pulpit rano, był. Położył kolejny, rozumiecie? Więc tu widać jasno, że Pan Bóg chce jeszcze od nas więcej wycisnąć. Choćbyśmy chcieli napisać scenariusz naszej pielgrzymki tu na Synaju, dzieci, to jest to nie do przewidzenia. On ma pragnienie i chce. Zażądał od nas ofiary całopalnej fizycznej. Dzieci, zrobił to perfekcyjnie? Zrobił to perfekcyjnie. Trzy godziny staliśmy w słońcu. Stali. Poniżani. To już wycieńczenie desy. I później zaczął się nasz egzodus, wysiłek na niespotykaną dzieci skalę. Zadbał o odpowiednią pogodę, piękne niebo, gwiazdy, ale oczywiście mrozik, żeby wycisnąć, bo ja mówię po sobie, mój stan na górze był krytyczny. Wykonywałem później wszystko na podstawie ex opero operate. Mówiłem słowa, ale we mnie ducha nie było. Ja byłem konający i myślałem o spaniu, położyć się, padałem, trzymano mnie.
I ten tłum ludzi, ten rozgardiaż świata, nieprawdopodobne. W takiej rzeczywistości mętnej jesteśmy, a mimo tego Bóg to wszystko tworzy i buduje. Choć reszta nie jest doskonała, wierzy i dla tej wiary czci, dla tej wiary i czci, jaką mi oddaje, chce się zmiłować. Czyli jak popatrzymy na trzecie orędzie, to Pan Bóg, zapowiadając chce się zmiłować, otwiera bramy i woła pozostałych do nowego przymierza. Czyli innymi słowy, bo warunek jest dziesięć przykazań Bożych i zakon czasów ostatecznych, no Pan Bóg jeszcze robi kolejny trik, aby pozyskać ludzi do zakonu czasów ostatecznych. Bo członkowie zakonu czasów ostatecznych i przyjaciele, no bez problemów to wstąpią. Tu jeszcze chodzi o nowe twarze. Wstąpisz na górę Synaj. Dzieci my ledwo weszli. Bo to było pięknie. Wstąpisz, to jest uroczyście, dzieci bez wysiłku grają aniołowie, my z chorągwiami, nie? My mieli chorągwie. Może tylko pan Rafałek opowiedzieć, jako on miał chorągiew na końcu w ręku. Kiedy mu dałem polecenie w drugim dniu, żeby się poleciał na górę Synaj, to pierwsze w ogóle nie idą ci, których by trzeba było ciągnąć. Wstąpisz na górę Synaj, miejsce pośrodku świata. Jaka to musi być przyczyna fizyczna, że Pan Bóg to nazwał miejsce pośrodku świata?
Między Afryką a Azją.
No i jest jedno między Afryką a Azją. No bo to jest na granicy tych dwóch największych kontynentów. Kanału Sueskiego nie było, czyli Azja i Afryka i Europa były połączone. Te trzy kontynenty wedle tej filozofii są połączone. Miejsce pośrodku świata, które wybrałem na początku. Dzieci, szliśmy do zamierzchłych czasów. Tam stanęła przed nami cała historia zbawienia. Nieprawdopodobne.
które wybrałem na początku, aby z niego i na nim wypowiedzieć dziesięć słów. Europa stworzyła też pewną wizję jakiegoś uniwersum. Na środek świata wybrała Brukselę. I stamtąd płyną wytyczne, wszystkie prawa dla Europy i dla państw. Na takim pustkowiu, na takim bezludziu, tam nie ma nic. Krzaczka nie uświadczysz, wody nie ma. Bóg to nazwał środek świata. Wybrał to miejsce i przemówił. I Pan, zanim świat stworzył, wiedział, że my na tej górze tam będziemy. Nieprawdopodobne. Że sobie powoła kiedyś tą resztę, aby realizować jego plan. Najwyższe prawo, które ocali świat od zagłady. Dziesięć przykazań Bożych. Jesteśmy na etapie, o którym powiedział Pan, że wszystko prawo, co się tworzy w świecie, jest przeciwko temu prawu. Kodyfikują system prawny, aby uśmiercić to wszystko. Rozwiąz- wymyślili wszystkie możliwe triki. Równość, wolność, braterstwo, przemieszczanie, wybór, mówienie, manifestowanie swojej woli. No my zamanifestowali naszą wolność <clears throat> w Egipcie cztery dni temu. Do naga nas rozebrali w ramach prawa. A jesteśmy na miejscu tak zwanym uniwersalnym, miejscem, które czczą wszystkie religie, kapujecie? Nie to. Wszystkie to nie znaczy katolicka i krzyż. Świat jednak wolał wybrać zagładę, niż usłuchać mojego głosu. Co będą eksperci mówili, jak to się wszystko będzie waliło? Nie nawrócił się na wezwanie moje i wzgardził moimi przykazaniami. Jestem bardzo młodziutkim księdzem. Jestem w Austrii, w Wiedniu na, za, na zastępstwie. Podchodzi do mnie staruszka Austriaczka, jej tatuś był policjantem. Jak ich wychowywał, mówił ciągle tak: dziecko drogie, gdyby ludzie przestrzegali dziesięć przykazań, ja jako policjant byłbym niepotrzebny. Gdyby ludzie przestrzegali dziesięć przykazań, ja jako policjant byłbym niepotrzebny. Świat wybrał wojnę, udręczenie i zwierzęcą siłę. Biją się wszędzie. W Haiti, w Sudanie, w Afryce, Ukraina. Transmisje telewizyjne z tych wydarzeń. Dzieci mówią o pokoju, każdy dostarcza broni, każdy szuka swego interesu. Amerykanie są już o, o krok od grabieży Ukrainy. Podpiszą umowę pięćdziesiąt procent materiałów cen, cennych, dzieci tam wejdą. No i jeszcze konflikt wybuchnie większy, większy za chwilę. Łupią równo. Zwierzęca siła. Podział dóbr. Ludzie za miskę ryżu pracują. Głód, bieda. Dobrze wiedzą, perfekcyjnie wiedzą, jak jesteśmy oszukiwani. Przyjechaliśmy tutaj nad morzem. Na tych piaskach wsadzają krzewy, drzewa, owoce, zboże. Podlewają biedaki wodami. A przecież by o wiele taniej było to nasze pola zagospodarować, które leżą, i pomóc im karmić. A u nas każą zalesiać dobrą ziemię, która by karmiła miliardy. Kapujecie? U nas każą nie uprawiać i doprawiają. Rozumiecie, jakie, jaka to jest zwierzęca siła? By utrzymać rynek giełdowy, topią statki ze zbożem, z owocami, żeby nie tracić ceny, a tu ludzie wszędzie wokoło umierają. To Egipt nie jest jeszcze taki biedny, ale widzieliście te bloki, te ulice, te domy, dzieci. To jest, to jest widok księżycowy. To jak Warszawa po powstaniu styczniowym. Widzieliście wczoraj tłumy tych młodzieńców na granicy. Auto za autem podjeżdża, cały czas pełne młodych ludzi.
Przecież Europa pęknie i to wszystko rzuci się na nas. Żebyście znali ekspansję demograficzną Egiptu. czterdzieści lat temu, trzydzieści lat temu, jak byłem na Goethe Institut, profesor wyrywał głos, włosy i mówił, że oni mają taki przyrost, bo ich czterdzieści milionów, że za dwadzieścia lat będzie osiemdziesiąt. Jest ich naprawdę osiemdziesiąt milionów już. Mają taki przyrost naturalny. A myśmy za ten czas ubyli, kapujecie, jako naród. A oni się podwoili. Patrzcie na ulicę ich. To są sami młodzi. A patrzcie na nasze ulice. Dziadki. Polska to już D P S. Jesienny D P S. Nasz tylko ratuje mróz. Minus czterdzieści to nie przyjdą, nie? Jestem za wzrostem temperatur minusowych w Polsce. Wybrał wojnę, udręczenie i zwierzęcą, zwierzęcą siłę. Mam jednak upodobanie w twojej duszy. Jest takie orędzie, gdzie Pan mówi, jak ty się do mnie zwracasz i mówisz czule, dla mnie cały świat nie istnieje. Jesteś tylko ty i twoja miłość. I dziś to Pan przenosi, mówiąc nad. Mam jednak upodobanie w twojej duszy, która chodzi moimi druga, droga, drogami i szuka mojej woli. Wraz z rozpoczęciem kowida, dobrze, to, to jest jeszcze ciszej. Proszę? Dobra, to lądujemy.
Reklamuje, że spać nie ma.
Proszę?
Reklamuje, spać nie ma.
Dobrze, to wyjmy ciszę. Przeproście ją. Idźcie ją przeprosić. Niech idzie Anglik przeprosi ją. Dzieci, to muszę powiedzieć amen. Amen. Bóg zapłać.